Oto piękne, wykończone mieszkanie na inwestycji Miejska Przystań. Zobacz, jak komfortowo można zamieszkać w ponad stu dwóch metrach kwadratowych.
Zacznijmy od pierwszego poziomu mieszkania. Znajduje się tutaj pokój, który możesz z powodzeniem zagospodarować jako biuro, garderoba, wygodna łazienka oraz salon, który w połączeniu z aneksem kuchennym daje nam ponad trzydziestometrową przestrzeń. Część dzienna jest bardzo dobrze doświetlona dzięki dużym przeszkleniom oraz usytuowaniu od strony południowej. W salonie znajduje się również miejsce na wygodne schody prowadzące na drugi poziom mieszkania.
Antresola domyślnie przewiduje dwa duże, dwunasto- i dwudziestometrowe pomieszczenia oraz łazienkę. Z największego pomieszczenia można wydzielić dwa niezależne pokoje, dzięki czemu zyskujesz dodatkową przestrzeń sypialnianą. Inną opcją, jak w przypadku tego mieszkania, jest wydzielenie oddzielnej garderoby.
W naszej ofercie pozostały trzy dokładnie takie same mieszkania, które możesz zaaranżować według własnych upodobań. Ich ceny rozpoczynają się od trzystu czterdziestu dziewięciu tysięcy złotych. Jeżeli chcesz przekonać się, jak wygodnie możesz zamieszkać w Miejskiej Przystani, zapraszam do umówienia spotkania. Do usłyszenia.